Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Dziś w Sądzie Rejonowym w Kutnie zapadł nieprawomocny wyrok z oskarżenia prywatnego Krzysztofa Debicha o pomówienie przez Konrada K., radnego powiatowego. Przypomnijmy, sprawa dotyczy okresu, w którym Debich był prezydentem Kutna. Sędzia Dominik Barański nie miał wątpliwości, że radny podczas jednej sesji Rady Powiatu pomówił Krzysztofa Debicha i uznał winę byłego wicestarosty Konrada K.
Oskarżonego Konrada w ramach zarzucanego mu czynu uznaje za winnego tego, że w dniu 28 listopada 2014 roku w Kutnie podczas pierwszej sesji Rady Powiatu w Kutnie pomówił oskarżyciela prywatnego Krzysztofa Debicha, że jest on osobą skazaną, co mogło poniżyć go w opinii publicznej i narazić na utratę zaufania potrzebnego dla zajmowania stanowiska starosty kutnowskiego.
Sąd odstąpił od wymierzenia kary oskarżonemu, orzekł natomiast nawiązkę w kwocie 1000 zł na rzecz Hospicjum Kutnowskiego, podanie wyroku do publicznej wiadomości na łamach dwóch lokalnych gazet i portali internetowych oraz 1800 zł zwrotu kosztów procesu na rzecz oskarżyciela.
Jesteśmy częściowo zadowoleni z tego wyroku, ponieważ nie potwierdziła się większość z postawionych w akcie oskarżenia okoliczności. Natomiast oczywiście w pozostałym zakresie złożymy wniosek o pisemne uzasadnienie tego orzeczenia i dalsze decyzje będziemy podejmować po analizie tego uzasadnienia.
Czyli rozumiem, że dzisiejsza rozprawa nie była tą ostatnią.
Wszystko na to wskazuje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie Konradzie, ja chciałam zapytać jeszcze, nie łatwiej było przeprosić?
Pani redaktor, jeżeli chodzi o tą całą sytuację, proszę zauważyć, że tu sędzia podniósł kilkakrotnie skazany, skazany. I ja muszę jeszcze raz
Wolałbym, żeby nie komentować w mediach okoliczności dotyczących sprawy, tak, i objętych postępowaniem. Także na chwilę obecną myślę, że taki komentarz musi wystarczyć do prawomocnego zakończenia się sprawy.
Zadowolenia z wyroku sądu nie kryje starosta Krzysztof Debich. Poczeka jednak, jak wyrok ten się uprawomocni.
Jestem usatysfakcjonowany przede wszystkim uzasadnieniem sądów tej całej sprawy, która się toczyła przez lata przeze mnie. Tak to jest z ludźmi publicznymi, że łatwo się rzuca oskarżenia, a potem gdzieś w didaskaliach, w gazecie drobnym druczkiem jest pokazywane, że ktoś jest uniewinniony. Mam nadzieję, że ta sprawa zakończy tą sprawę sprzed lat, bo pokazuje, że byłem niewinny.
A jak pan Konrad Kłopotowski wraz ze swoim obrońcą złożą apelację, co wtedy?
To będzie dalej rozważał sąd i czekam spokojnie na dalszą rzecz, bo tu jest ważne to określenie w tej mojej sprawie. Nie byłem skazany.
Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.